Hej, z tej strony Madziof. Dzisiaj zapraszam Was na film, w którym pokażę Wam moje zamówienie torebkowe na jesień. Zamówiłam torebki ze sklepu born2be. Nie jest to współpraca. Zamówiłam ich więcej, żeby mieć wybór, ale również po to, żeby Wam je tutaj pokazać. No dawno takiego filmu tutaj nie było. Ja opowiadałam ostatnio, że zapragnęłam zmienić coś w tym moim torebkowym świecie, w tych moich torebkowych wyborach, więc zapraszam dzisiaj do oglądania. Linki do wszystkiego znajdziecie pod filmem w opisie. I lecimy. Zaczniemy od pierwszej torebki. Pierwsza torebka 120 zł kosztuje i jest to typowy wór, taki jak chciałam. Właśnie taki worek tutaj z przeszyciami, kolor właśnie taki karmelowo-brązowy. Jest taka miękka, zobaczcie, ona się po prostu wywija na wszystkie strony. Dodatkowo w środku ma saszetkę. Saszetka jest troszeczkę w innym kolorze, nie wiem, zobaczcie, jest ta różnica, że tutaj jest bardziej taka gorzka czekolada, a tutaj jest taki bardziej właśnie karmelowy kolor. Nie wiem, czemu są dwa różne, w każdym razie tak miało być, tak widziałam na stronie. No, jest saszetka, jest coś takiego a la kosmetyczka, którą możemy nosić w środku w tej torebce albo zrobić sobie zupełnie osobną torebkę, dlatego że ona jest zasuwana. Nie wiem czemu, ale ja cały czas myślałam, że ona jest zapinana na zatrzask, więc sobie myślę, że po prostu taka wielka, zapinana na zatrzask. Nie cierpię zapinanych na zatrzask torebek, dlatego że one się po prostu, no gdzieś mi spadnie, wypadnie, wysypie się wszystko, także nie, ona jest zasuwana normalnie, zobaczcie, na zamek, więc bardzo, bardzo fajnie. W środku nie ma podszewki, w środku jest zupełnie wykończona na surowo, więc mamy tutaj taką wierzchnią warstwę bez podszewki zupełnie. Czy w środku jest jakiś, to jest najważniejsze, czy jest jakaś saszetka właśnie taka do przytrzymywania telefonu albo chusteczek tak do szybkiego znalezienia? Nie, nie ma żadnej saszetki. I właśnie po to jest tutaj ta kosmetyczka. Ta kosmetyczka, z której można zrobić również właśnie drugą torebkę, tak jak Wam mówiłam. Zarówno tutaj przy tej torebce są takie właśnie klamerki do założenia dłuższego paska i podobnie jest tutaj właśnie też ten pasek można założyć. I tak jest tutaj dodany pasek w zestawie. Pasek w tym samym kolorze właśnie co ta karmelowa torebeczka. I skusiłabym się na nią właśnie z tej racji, że no teraz chodziłabym w tej dużej, a tą mniejszą miałabym Też na jakieś wyjście, kiedy potrzebuję mniejszą torebkę albo po prostu już bliżej wakacji jakoś tak teraz czuję, że potrzebuję mieć więcej rzeczy, potrzebuję mieć po prostu większą torebkę na ten okres jesienno-zimowy. Sprawdzam oczywiście długość, to jest dla mnie bardzo ważne. Wiem, że <laughs> niektóre z Was też szukają właśnie torebek z dłuższymi paskami. No wiecie, o co chodzi. Chodzi o to, żeby one w dobrym miejscu sięgały, żeby one nie sięgały tutaj nam do piersi. No nie podoba mi się to, nie podobają mi się te wszystkie kołczany prawilności, które są właśnie noszone pod cyckiem. Powiedzmy sobie to wprost, więc już sobie to sprawdzę. Wy będziecie to widzieć pewnie na przebitkach, jak to wygląda, jak się te torebki prezentują na mnie. Więc czekam też na wasze opinie. No, ona się wtedy prezentuje tak i długość jest tak, nawet jest za długa, mogłabym ją jeszcze skrócić. Sięga do biodra. Jest dobrze, jest dobrze, także wy będziecie widzieć na przebitkach na pewno. I ten pierwszy zestaw bardzo mi się podoba, mięciutka skóra, praktycznie w cenie 120 zł macie dwie torebki. No troszkę trzeba byłoby przeboleć to, że w tej drugiej torebce nie ma podszewki, w tej drugiej torebce nie ma żadnej saszetki w środku, stąd właśnie też ten dodatek. Więc ona prezentuje się tak. Totalny taki wór. Dajcie znać, co sądzicie, czy wam się podoba, czy wam się nie podoba. Kolejna torebka to taka czarna torebka sztywna w wężowej takiej optyce. Oczywiście żadna z tych torebek nie jest skórzana, żebyście sobie nie myślały. Nie w tej cenie, 80 zł ona kosztuje. No i tutaj ma takie właśnie łańcuszkowy paseczek zakończony skórą, znaczy skórzaną, no taką ala skórzaną końcóweczką. Prezentuje się tak, no jest taka dosyć elegancka, ale jest sztywna, więc spokojnie można sobie ją założyć na ramię. Fajnie, że z tyłu ma tutaj zameczek i tutaj dodatkową saszetkę. Wiecie, na telefon komórkowy, na jakieś takie podręczne rzeczy drobne czy coś takiego. Więc tutaj ta saszetka bardzo na plus. I tak sobie myślę, że też bym sobie ją zostawiła, bo ona jest taka właśnie elegancka. Ona jest taka właśnie do takiego outfitu eleganckiego, gdzie po prostu potrzebujecie gdzieś wyjść, ale też potrzebujecie dużo <laughs> włożyć do tej torebki. Do czego tu się mogę przybić? A w środku oczywiście, że jest podszewka. W środku tutaj jest takie jeden schowek, drugi schowek. Tutaj jest zasuwane na zamek. Dwie saszetki, taka na telefon i takie już nie zasuwane, i ona też jest tutaj zasuwana przez środek na zamek, co jest dla mnie bardzo, bardzo ważne właśnie. Więc tak, w środku nie ma za dużo miejsca, tak trzeba tutaj przyznać. I tak ją próbuję rozłożyć. Ona jest tutaj taka jakby cienka, nie jest zbyt głęboka. Jest złożona, więc ciężko mi ją teraz jakoś tak rozłożyć. Jakbym ją po prostu Wypełniła czymś, no ale zobaczcie tak z boku, ona wcale nie jest jakaś taka tutaj głęboka, jest po prostu wąska, więc tutaj też zbyt wiele rzeczy się nie zmieści, ale może to i dobrze, może to po prostu wystarczająco. Wystarczająca jest ta wielkość. Nie chciałabym, żeby to był też wielki, wielki, ogromny wór, spod którego mnie nie będzie widać. To też, umówmy się, nie jest wór, tylko właśnie taka bardziej aktówka, bardziej właśnie coś takiego biznesowego, bardziej coś takiego właśnie do pracy, jak ktoś potrzebuje. Właśnie jest większa, jest w typu szoperka, ale jest usztywniona, to jest wielki, wielki plus. I ma oczywiście długi pasek, dodatkowo długi pasek jest jeszcze załączony, więc tutaj też możemy sobie dopiąć ten pasek. Nie do końca wiem, czy to będzie ładnie wyglądało, nie do końca wiem, czy taka torebka elegancka będzie ładnie wyglądała, właśnie taka przewieszona przez ciało. Ładnie wyglądają te rączki, dosyć długie są. Ja zawsze się boję właśnie na jesień i zimę, że jak ja ją będę zakładała właśnie tak na ramię, to ona mi będzie spadać, ona po prostu się tutaj nie zmieści, jeszcze kurtka, jeszcze, a tutaj jest dosyć dużo miejsca, w miarę fajnie to wygląda, więc tutaj też się zastanawiam, czekam na wasze opinie, czekam na wasze porady w komentarzach, którą torebkę zostawić, które torebki zostawić, które odesłać. Ta też do mnie przemawia. Lubię właśnie taki, ona jest taka troszeczkę, jak widzicie, satynowo błyszcząca, więc właśnie ta elegancja tutaj do mnie bardzo, bardzo przemawia i to, że ona trzyma formę. Chociaż to właśnie, widzicie, tak ze skrajności w skrajność. I to, że trzyma formę jest fajne i to, że jest worem, też jest fajne. Więc ta 80 zł, spoko. Kolejna zwyczajna torebunia karmelowa z zamkiem, z saszetkami. Też ma dołączony pasek, też będziecie mogli zobaczyć. Wydaje mi się, że oni te paski wszystkie mają w jednakowej długości, więc na osobę plus size ten pasek będzie wystarczający. Zresztą oczywiście wszystko zobaczycie na przebitkach, jak to wygląda. No ona jest taką zwykłą torebką. Chyba dla mnie jest to trochę za mało. Tutaj ma takie detale kółeczka, z których to wychodzą właśnie rączki. Tutaj jest zameczek. Tu jest oczywiście taka mała saszetka na jakieś drobniaki. Z drugiej strony jest saszetka, jak ktoś poszukuje. Zasuwana jest na zamek, w środku ma podszewkę i jest dzielona, więc ma jedną komorę, przedzielona jest takim właśnie zapinaniem, też na zamek. Tutaj właśnie jakieś dokumenty, jakiś portfel, jakieś ważniejsze rzeczy. I jest druga komora, więc ma jakby dwie mniejsze komory, plus tutaj schowek z jednej strony, schowek z drugiej strony. I tak to wygląda. Też ma taki rozmiar jak te wszystkie tutaj torebki, które pokazuję. Nie jest za duża, nie jest za mała. Pasek dołączany jest, tylko nie, wydaje mi się, że jest taka zwykła. Że jest taka zwykła, że jest taka no nic nie wnosząca, nic nie mówiąca, ten kolor karmelowy troszeczkę mi tak nie pasuje, jest bardziej taki rudy, to nie jest właśnie taki karmelowy jak w przypadku tamtej.
Tylko jest taki bardziej rudy. Rudy ten kolor. No i tak mi trochę właśnie nie przypada do gustu tutaj ten czarny zamek. Nie wiem, jest taka normalna. Nie powiedziałabym, że mi się nie podoba zupełnie, tylko że jest taka zupełnie, zupełnie normalna. Myślę, że mojej mamie by się spodobała tak na co dzień. To jest tego typu właśnie torebka typu właśnie dla może dojrzałej osoby, zwykła, niekrzykliwa, z wieloma saszetkami, z wieloma tutaj schowkami, więc tak mi się wydaje, że ona jest zbyt zwykła dla mnie, nic, nie, bez szału, bez szału, o to mi cały czas chodzi, ale mięciutki, mięciutki materiał, bardzo przyjemny w dotyku, ładnie wykonana ogólnie. No nie pierwszy raz zamawiam te torebki z born2be i ogólnie jestem zadowolona, one swoje wytrzymują, nie są drogie, także dajcie znać, czy wy też od nich kupowałyście i czekam na opinię o tej torebce. Kolejna torebka, którą wam chciałam pokazać, to jest taka torebka puchówka. Ona kosztuje 150 zł. No i ona dokładnie jest takiego materiału właśnie jak kurtka, jak kurtka ortalionowa. I jest tutaj przeplatana. Tak to wygląda, tak jakby była przeplatana. Jest do tego też taki pasek z tego samego materiału. Ten pasek się tutaj właśnie na ramię zakłada. Nie wiem, to no oczywiście, że będzie zjeżdżał. To jest taki materiał, który się po prostu ślizga, który zjeżdża. Ale do tej torebki jest też dołączony taki pasek. Zobaczcie, ten sam kolor, tylko taki właśnie bardziej ala skórzany, ale on nie jest też długi. Więc to też jest pasek może trochę dłuższy, może się nie będzie aż tak ślizgał jak to, ale na pewno nie będzie do przewieszenia przez ciało. A szkoda, bo jakby to była taka torebka do przewieszenia przez ciało, bo to jest taka typowa listonoszka, to by było super. Otwiera się ją właśnie tak. Ciężko, bo ona jest taka mięciuchna. Otwiera się ją w ten sposób do góry. Tutaj ma zatrzaski, możecie zobaczyć. Otwiera się ją tak do góry. Cały ten materiał tutaj jest właśnie taki. Podszewka taka matowa, jedna komora. Tutaj przez środek jakby jest jeszcze jedna komora, ale ona nie jest zasuwana. Tutaj jest zasuwana na zamek, tutaj w środku nie jest w ogóle zasuwana i tutaj ta główna nie jest też zasuwana na zamek i tutaj jest saszetka też na zamek zasuwana, taka mała. Więc no tutaj trzeba byłoby <laughs> ją jakoś po prostu wypełnić, coś tutaj powsadzać, żeby to tutaj się jakoś prezentowało, bo ona jest taki właśnie bebło. Z przodu, z tyłu tak samo wygląda, po prostu taka pikowana. No bardzo oryginalna, muszę wam powiedzieć, że bardzo mi się podoba. Jest bardzo oryginalna do takich stylizacji właśnie jesiennych czy właśnie zimowych, coś takiego bordowego, coś takiego innego.
Co zwraca uwagę? Ja zwracam uwagę, jak wiecie, na wygodę, na komfort, na praktyczność, więc dawno zrezygnowałam już właśnie z takich torebek i wkurzają mnie takie torebki, które mają tą klapę, bo po prostu ja ją trzymam tutaj na sobie ubraną i muszę tą klapę otworzyć na siebie. Możecie sobie, tak jakbym ją nosiła, to nosiłabym ją w ten sposób. Musiałabym tą klapę otworzyć na siebie i zacząć dopiero w niej tutaj grzebać i zacząć coś szukać, tą klapę zamknąć, więc ta klapa troszeczkę mi przeszkadza. No nie wiem, dajcie mi znać, jak wy tam macie. Troszeczkę by mi jednak przeszkadzała ta klapa, tak jakbym się miała doczepić. Jakbym się miała doczepić do tej torebki, no to doczepiłabym się właśnie do tej klapy i doczepiłabym się do rączki, która no fajnie, że jest z tego samego materiału, fajnie, że tutaj nawiązuje do całości, ale no będzie zjeżdżać, no po prostu sobie przypominam, że sobie ubiorę taką kurtkę, która też jest zrobiona z tego samego materiału, no normalnie zjeżdża z normalnego ubrania, a co dopiero, czy ta po prostu byłaby do ręki i tutaj tak do noszenia na łokciu. Także coś takiego. Dajcie mi znać, co sądzicie. Podoba wam się, nie podoba wam się. Miałyście coś takiego, wiem, że dawno, dawno temu były kiedyś takie modne właśnie puchowe torebki, takie napuszone puffy torebki i one chyba powracają, chociaż to jest fajne, powracają na zimę. No co tutaj dużo mówić, tego typu torebki, no nikt nie będzie z puchową torebką chodził w lecie, żeby go jeszcze dogrzewała. Takie puchowe torebunie, czy tam jakieś barankowe powracają właśnie na zimę. Czekam na waszą opinię, dajcie znać, co sądzicie. Kolejna torebunia, którą tutaj mam, to jest taka czarna, okrągła, można powiedzieć. Tak wyróżnia tym, że jest taki bardziej wór jajeczkowy, też w stylu wora, jak możecie zobaczyć, miękka. Wywija się na wszystkie strony. Czarna właśnie, ale taka obła okrągła. Tutaj pod spodem wzmocnione dno. Rączki też takie mięciutkie. Zasuwana jest na zamek, w środku podszewka, jedna komora, większa, druga mniejsza, no i tutaj w środku oczywiście są, oczywiście, nie oczywiście, w jednych oczywiście, w innych nie oczywiście, ale jest, są takie saszetki, są takie, o wiecie, chodzi o to, no chodzi o te saszetki właśnie na telefon, chodzi o tą saszetkę zasuwaną w środku. I to, że ona jest zasuwana właśnie na zamek, także to też jest bardzo, bardzo ważne, żeby dla mnie, żeby tak ją sobie zabezpieczyć. Z tyłu ma zamek tak samo, taką saszetę właśnie do schowania czegoś. Jest takim worem czarnym, klasycznym właściwie, nic tutaj nie przemawia. No klasyczna też, ja też nie lubię z napisami torebek, nie lubię, żeby takie były bardzo krzyczące, lubię jak mają taki jakiś fajny detal. Kształt właśnie teraz taki worowaty, tutaj też oczywiście jest czarny pasek do zestawu, żeby ją sobie właśnie przewiesić przez ciało, więc to też zobaczcie, jak ona będzie wyglądała. Myślę, że w głównej mierze Będę patrzyła na to, jak ta torebka będzie się układała również na ciele. Ważne jest to, jak będzie na ramieniu wyglądała. No na ramieniu to chyba wszystkie. Nie, proszę Państwa, ta torebka na ramię to jest bardzo średnio, bo są bardzo tutaj małe te rączki, więc na ramię nie bardzo, raczej po prostu na rękę. Więc tutaj jest bardzo mało miejsca, więc na ramię. A widzicie, no to po prostu wychodzi na ramię nie bardzo. Teraz jest dosyć ciasno, a co dopiero jak będę miała jakąś właśnie kurtkę, płaszcz czy coś podobnego, więc ona jest bardziej do ręki, no i ten długi pasek. I będę patrzyła, jak ona wygląda właśnie na ramieniu, czy można ją na ramieniu nosić, czy właśnie jak będzie wyglądała przewieszona przez ciało, bo to jest właśnie dla mnie bardzo ważne. Zakupy, właśnie jakieś zakupy, jakiś wyjazd, coś muszę nieść w rękach, jakieś właśnie siatki nieraz, coś po prostu, muszę mieć po prostu wolne ręce, ten pasek dłuższy, przewieszenie torebki przez ciało, no ratuje po prostu życie w pewnych momentach, więc ona też jest fajna, tylko też jest taka zwykła po prostu. I to już wszystko. Wszystkie 5 torebek, które zamówiłam. Czekam na wasze podpowiedzi, dajcie mi znać, co wam się podobało, co wam się nie podobało, właśnie co zostawić, co odesłać. Czy wy jakąś torebunię sobie zakupiłyście na ten sezon jesienny, czy właśnie coś takiego bardziej worowatego? Jaki kolor? Właśnie czerń, karmel, brąz, dawajcie mi tutaj w komentarzach wasze odpowiedzi, jestem bardzo, bardzo ciekawa. No jakby do czerni mnie ciągnie, bo wiem, że jest to uniwersalne, wiem, że przyda się na każdą okazję, ale już mam też dość trochę z drugiej strony tej czerni. Mam czarną tą małą torebkę, do której się w ogóle się nie mieszczę. Teraz właśnie mieliśmy taką uroczystość rodzinną, no i trzeba było dużo, dużo chusteczek zapakować, więc portfel, chusteczki, telefon, gumy do żucia, no tam już nie było miejsca w tej torebce, więc po prostu mega się wkurzyłam, po prostu dostałam piany wręcz, że ja nie mam takiej torebki, do której mogę się spakować, która będzie się dobrze prezentowała, więc czarna by się przydała, przydałaby się karmelowa, zobaczymy, jak to będzie. Co tutaj też będę oglądała, jak to wygląda na mnie, bo to tutaj Wam pokazuję, ale jak wygląda na mnie, jak to się układa, jak to wygląda przy ciele. Czekam na Wasze komentarze, czekam na Wasze opinie. No i dajcie mi znać, czy lubicie też taki przegląd torebek, przegląd dodatków. Dawno właśnie tutaj czegoś takiego nie było, w ogóle nie wiem, kiedy ostatni filmik z torebkami był. Znajdę i Wam podlinkuję tutaj, na pewno, żebyście zobaczyli sobie. Pamiętajcie, że linki do tych wszystkich torebek, jeżeli macie ochotę, chciałbyście je znaleźć, zobaczyć, no to podlinkuję na dole. Zostawcie też coś po sobie, jeżeli film Wam się spodobał, łapkę w górę, subskrypcję, koniecznie zróbcie jakiś hałas na dole. A na dzisiaj to wszystko, ja się z Wami żegnam. Cześć, pa!